Witajcie kochani na moim kanale i dzisiaj zobaczycie zapowiedziany już odcinek ze zdrapkami z okazji wesela córki mojego męża i mamy tutaj zdrapki z numerem 19, bo 19 wychodzi za mąż. Jeszcze nie liczyłam, na ile mam tutaj zdrapeczek, ale to, co mi się udało zbierać, to to jest. Krzyżóweczki paradiso owocową już poddrapałam, żeby to nie trwało bardzo długo, bo chciałabym zmontować ten film w sobotę, żeby jeszcze Wam dodać jakiś tam filmik albo jakieś zdjęcie z tego, jak wygląda to wesele, bo podejrzewam, że później już nie będę miała kiedy robić jakieś tam, no bo gości, wiadomo, będzie to wesele na naszym podwórku, więc wiadomo, z czym to się wiąże, a jak ktoś nie wie, no to po prostu ciężko to powiedzieć, no bo są po prostu obowiązki. W każdym razie jest to radosna ceremonia, można powiedzieć, i weselna, więc będziemy, bo ślub będzie też na podwórku, przyjeżdża do nas pani i będzie udzielać ślubu, więc emocje będą. Także mam tutaj też dużo zdrapek, mam nadzieję, że też będą emocje i mam tak, raz, dwa, trzy, cztery, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 20. Nie wiem, czy dobrze liczę, wiecie, może zrobimy tak. Mam tak, krzyżówka raz, dwa, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120. 120 zł wydane na zdrapeczki. No i co? Zaczynamy sobie drapać. Może zaczniemy z owocowej. Tak jak mówiłam już, niektóre zdrapki poddrapałam, żeby po prostu było szybciej. No i tutaj na razie nie ma linii żadnej, ale zobaczymy. Nie wiem, gdzie tam co drapałam. Truskawka. Truskawka jest tu. Truskawka jest tu. Wiśnia. Wiśnia jest tu. Na końcu filmiku oczywiście pokażę, jak wyglądam. Mam nadzieję, że będę ładnie wyglądać. <laughs> No bo filmik, wiadomo, nagrywam troszkę wcześniej. Korzystam z tego, że teraz nikogo nie ma, więc mam chwilkę dla siebie. Gruszka. Gruszka jest tu, gruszka jest tu, gruszka jest tu i gruszka jest tu. Szukamy dalej. Arbuz. Arbuz jest tu, tu i tu. Tutaj chyba wiśni jeszcze nie zdrapałam. I winogrono. Winogrono jest tu, winogrono jest tu, tu, tu. Czy nam się coś otworzyło? No chyba jednak nie. Mam nadzieję, że wszystko zdrapałam. Ale patrzymy na kontrolne, więc niestety. Druga zdrapeczka. Szukamy winogrono. Winogrono jest tu, winogrono jest tu i tu.
Kiwi. Kiwi jest tu. Kiwi jest tu i tu i tu. Dobrze. Borówka. Borówka jest tylko tu. Ananas. Ananas jest tu. Więcej nie widzę. Kokos. Kokos jest tu, tu. Więcej nie widzę. Banan. Banan jest tu i tu. I ostatnie chyba będzie gruszka. I gruszka, słuchajcie, daje nam linię. Super, więc mamy pierwszą wygraną. Bardzo z tego się cieszę. Truskawka była, no ale nie było jabłuszka. Brzoskwinie też nie było. To jeszcze sprawdzimy. Ok, no ale mamy tutaj linię, gdzie ona jest tu. I patrzymy, mamy 5 zł. To już cieszę, bo już nie będzie na pusto. CC. No i tak, zaczynamy. Gruby cash. Troszkę oddalę, żeby było dobrze widać. Będę głośno czytać. Szukamy tutaj worka albo liczby 12, 6, 35, 40 i 34. 23, gdzie to jest 22, 24, 26, 33, 2, 7, 15, 38, 18, 19, 13, 39, 28 i mamy portfel. A portfel dwukrotność przypisanej kwoty, ale super, fajnie. 37, jedyneczka, 32, ósemeczka i czwóreczka. A pod portfelem mamy 10 zł, więc w sumie mamy 20. No bardzo, bardzo się cieszę. Portfela jeszcze nie miałam. I mamy tutaj też CCC. No bardzo się cieszę. Kolejna zdrapeczka, mega pensja. Ósemeczka, jedyneczka, 26, 6 i 33. 27, 24, 39, 37, 29, 18, 12, 46, 28 i 4, 45, 32, 14, 34 i 43. Mega pensja po raz pierwszy, 19, 9, 2 i 44. No niestety nic tutaj nie ma. Zdrapeczka z siódemkami i szukamy tej siódemki. <clears throat> Jak będzie siódemeczka, to będę Wam mówić. Na razie jej nie ma. Ta zdrapka jest fajna, ale ja też rzadko widzę tutaj te siódemki. No i tak to jest. No i nie ma. Ciekawe, czy dadzą. Serducha są, a siódemek nie ma. No niestety nie ma. Dobra. I love you be cash. No i tutaj szukamy monety, cash albo liczbę. 27, 55, 26, 54 i 48. 32 nie ma. 34, 47, 16, 38, 17, 18, 58, 25, 29, 11, 44, 46, 21, 57 i ostatni rządek 56, 22. Mamy 48, także kochani, szczęśliwa zdrapeczka i 53, a pod 48 mamy 10 zł. No ale lepiej 10 niż nic. Co my tutaj mamy jak kontrolne? Bo nie wiem nawet. Musiałabym poszukać. Nie wiem, gdzie szukać. No pewnie gdzieś są. No. Nie wiem, jakie kontrolne, bo nie mogę ich znaleźć. No ale nieważne. Ważne, że jest wygrana. Niech tak pozostanie. <laughs> I do wygranych. Dobrze, lecą dolary. Jedna z moich ulubionych zdrapek. No i co? Szukamy. Cash albo monety, albo liczby. 31, 55, 19, 46, 37, 57, 33, 14, 32, 56, 38, 43, 52, 35, 25, 24, 47, 26, 16, 59. Ostatni rządek 49, 54, 45, 23 i ostatnia szansa 22, no ale niestety nie ma nic. Ok, rubiny i szafiry. Ok, szukamy. Szukamy 48 albo złoto, albo skrzynia. 22, 21, 45 i 44.
59, 52, 18, 29, 46, 51, 33, 16, 27, 57, 53, 32, 19, 34 i 47. Nie ma nic. 17, 14, 11, 12 i 26. Także niestety też pustaczek. No nic na to nie poradzimy. Kolejna zdrapka to kopalnia rubinów. I tutaj szukamy co? Taki diament, skrzynia. No i dobrze, niech będzie, szukamy. Monety, bank, świnka, konieczynka, bank, pieniądze, plik, koniczyna, korona, gwiazda, korona, klucz, korale, garnek, zegar, plik, portfel, gwiazda, monety i klucz. No, chyba pusto jest. Sprawdzimy kontrolne na wszelki wypadek. R. No i gdzie kolejne literki? R, R. Nie wiem, dlaczego oni nie dają kolejnych literek, bo nie mogę. Nie wiem, może coś przegapiłam. Dobra. Nie ma. Jest tylko jedna literka. A gdzie kolejne? Dziwna zdrapka. Chcę zobaczyć inną literkę, żeby mieć pewność, że nic nie wygrałam. A nie ma. Jest N. Dobra. Ale naśmieciłam. Dobra. Teraz mam dwie zdrapeczki po 5 zł. Trzynastkę szukamy. 39, 35, 42, 38, 26, 18, 23, 16, 21 i 31. No, niestety nie ma nic. Tutaj podkowa szczęście, trzeba znaleźć podkowa albo liczby. 17, 29, 57, 48. Dobra. 21, 28, 39, 18, 58, 47, same oboki, 49, 51, 24 i ostatnie 42. Także kochani, to jest taki pustak totalny. H i coś tam pewnie jest kolejne, ale nie ma wygranej. Dobra, zabieramy się za Paradiso. Tutaj sobie troszkę podrapałam, no ale drapiemy dalej, czy coś tam będzie, czy nie. Jestem ciekawa.
No i mamy tutaj, tutaj i koniec. Łódź jest tu. I mamy jeszcze tu. Dobrze. Chmurka. Chmurka jest tu. I chmurka jest tu. Dobrze. Płetwy. Płetwy. Płetwy są tu i tu. Chyba więcej nie ma. Dobrze. Koszula. Koszula jest tu. No i tu mamy jeszcze koszulkę. Dobrze. Deska. Deska jest tu. Deska jest tu. No i więcej nie ma. Parasol. Parasol jest tu. Parasol jest tu. Parasol jest tu, tu i tu. Dobrze. Wiadro. Wiadro jest tu. No i więcej nie ma. I ostatnie jest to czapka albo kapelusz. Tu, tu i koniec. No niestety, ale wydaje mi się, że jest pusto, że nic nie przegapiłam. Literki są kontrolne różne. No i mamy teraz dwie kontrolne, to znaczy dwie krzyżówki, o. I tutaj sobie szukamy dalej. Mam nadzieję, że tutaj już będzie, wiecie, jak jakiś błąd, to kontrolne będą, że tak powiem, sprawdzać. Bo ja już nie pamiętam, dawno tutaj poddrapywałam. Ok. Tutaj mamy Z. Ok. Tutaj w ogóle nie ma, dobra. Kolejna literka jest to literka V. Nie wiem, czy gdzieś jest, ale na razie nie widzę. Kolejna literka jest to literka G. Grafik. Tutaj mamy G. Więcej nie widzę. Tutaj mamy G. Iga. Mamy pierwsze słowo bieg, bo chyba więcej nie ma tu słów. G. Tutaj mamy G. Więcej nie ma. I tutaj mamy G. Dog. Gra. No i więcej nie ma. Dobra. Kolejna literka jest literka N. Tutaj mamy N. Tutaj mamy N. Więcej nie widzę. Tutaj też nie widzę N. Teraz tutaj koncert, dno, don. No i więcej nie widzę. Dobrze. Kolejna literka jest to literka H. Mamy tutaj hala. Więcej nie widzę. Tutaj mamy H. Więcej nie widzę. Haft.
No i chyba więcej nie ma. Dobra. Literka T. Tutaj mamy. Tutaj. Tutaj jest tym. Dobrze. Tutaj mamy T. Atlas. Więcej nie widzę. Haft. Patos. Atom. No i więcej nie ma. Dobra. Trzy literki zostało. Mamy literkę A. Mamy słowo hala, raca, zrazy, asfalt, grafik. No ale tutaj jeszcze mamy A, A, ale na razie nie ma żadnej wygranej. Tutaj mamy A, mamy drugie słowo iga, pad, gat i mamy trzecie słowo atlas. Także słuchajcie, mamy wygraną, trzy słowa. Zwrocik jest, może jeszcze się coś pojawi. Zobaczymy. Ok, teraz tutaj haft, ryga i to by było na tyle. Kolejna literka jest to literka O. No to już wiadomo, że nie będzie bonusu. No ale mamy tutaj oko. Drugie słowo. Tutaj mamy, tutaj mamy. Więcej nie widzę. Tutaj jest O, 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 O. Teraz tutaj dno, dok i pole. Dobrze. I ostatnia literka. Czy będzie coś więcej niż zwrot? Literka W. Zobaczymy. Tutaj, ale nic nam to nie daje. Teraz tutaj nawa. No i też nam to nic nie daje. No ale mamy trzy słowa. I tutaj literka W jest tu. Tutaj jeszcze ty. Towar. No ale nic nam to nie daje. Dobrze. No to wychodzi, że mamy tutaj bieg, iga i atlas. Tutaj jeszcze mamy nawa, bo N jest. Nawa. No to mamy cztery słowa. Jest to 20 zł. Zobaczymy. C, C. Mam nadzieję, że to jest CC 20 zł, bo BB chyba było 10. Tak mi się wydaje. Trzeba by było sobie sprawdzić. Tak, BB to jest 10, a C to jest 20. No bardzo się cieszę, no bo jest jakaś tam już wygrana. I jeszcze mamy jedną krzyżóweczkę z numerem 19. Jeszcze to sobie zdrapiemy szybciutko. Literka P. I szukamy.
Tutaj mamy bukszpan. Teraz tu szukamy. Pole. Mam nadzieję, że dobrze widać. Pole. Więcej chyba nie ma. I tu literka P. Aplauz. To by było na tyle, dobrze. Literka T. Lato. Tutaj mamy jedno słowo safe. Tak. Ok. Teraz tu. Struga. Więcej nie widzę T. Tatry. Agat. Houston. A Tatry to jest dwie literki T. Dobrze. Kolejna literka jest to literka B. I mamy tutaj biegun. I szukamy. Bukszpan. Czy jeszcze jest jakaś B? Nie ma. Tutaj bar. I tutaj mamy jeszcze. I teraz tu sylaba. No ale nic więcej. Dobrze. Kolejna literka jest to literka R. R. Tutaj mamy R. Ustrzyki. Tutaj jeszcze B przegapiłam. Tutaj mamy słowo drugie. Ok, może będzie coś. Teraz tutaj kra, Sara, struga, bar. Tutaj mamy. Dobrze. I teraz tutaj uran. Mamy pierwsze słowo ser i kar. No i to by było na tyle. Kolejna literka jest to literka W. Waga. Nie ma więcej. Tutaj literki W, tutaj widzę. Ok. I tutaj mamy W. Tutaj jest. No i więcej nie widzę. Dobrze. Cztery literki do końca. Jest to literka D. Ada. Coś podejrzewam, że nie będzie literki A, bo jakby była, to by było dużo wygranej. Demon. Gad. Osad. Teraz tu. I indyk. Dobrze. Kolejna literka jest to literka I. Biegun. Ciekawa jestem, czy będzie bonus. Tutaj mamy cis, ustrzyki. Na tutaj szpic. Teraz tu I, lira. I teraz tu ikar, indyk, gil. No i to by było na tyle. Dobrze. Literka L. Laos, lato. No ale nic nam to nie daje. Laura, lira. No ale i tak wszędzie wszystkiego brakuje.
Gil, mamy słowo, ale to za mało. No i ostatnia literka. Czy to będzie literka N? Nie, to będzie literka O. A literka O chyba nam nic nie da, bo brakuje nam literki A. Tak myślałam, że tak będzie, no ale co zrobić? Mamy tutaj słowo, mamy tutaj drugie słowo, ale co z tego, jak nie ma literki A. Tutaj mamy O, ale nie było H. I tutaj. No i co, mogliśmy mnożyć razy 3. Tutaj mogło być 5000. No ale jest nic. No i co, zrobimy sobie takie szybkie podsumowanie. Tutaj zdrapki przegrane, tutaj wygrane i tutaj mamy 5, 25, 35 i 20, 55. No to prawie, że połowa, no ale tak to czasami bywa. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że jeszcze tutaj coś wgram Wam, żeby Wam pokazać, jak tam wszystko wygląda. No i oczywiście życzę parze młodej dużo wspólnych, szczęśliwych lat. No i do zobaczenia. Buziaczki, pa, pa.